W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. W okresie Wielkiego Postu szczególnie zwracamy się do Bożego Miłosierdzia, które najpełniej objawiło się na krzyżu, kiedy przelał krew dla naszego zbawienia. I tenże Chrystus świętą siostrę Faustynę prosi o odmawianie koronki do Bożego Miłosierdzia, więc teraz rozpocznijmy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jak my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas w pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Poncjuszem Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, w świętych obcowanie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Podczas rozważania koronki do Bożego Miłosierdzia wysłuchajmy słów Pana Jezusa, które wypowiedział do świętej siostry Faustyny, zwracając się do dusz w różnym stanie ducha. Jezus mówi do duszy grzesznej: nie lękaj się, duszo grzeszna, z Twego Zbawiciela. Większe jest miłosierdzie moje, aniżeli nędze Twoje i świata całego. Och, jak droga mi jest dusza Twoja. Dla Ciebie zstąpiłem z nieba na ziemię. Dla Ciebie pozwoliłem przybić się do krzyża. Dla Ciebie pozwoliłem otworzyć włócznią najświętsze serce Twoje. Dla Ciebie założyłem tron miłosierdzia na ziemi, a tym tronem jest tabernakulum. I z tego tronu miłosierdzia pragnę zstępować do serca Twego. Patrz, nie otoczyłem się ani świtą, ani strażą. Masz przystęp do mnie w każdej chwili.
Przychodź i czerp łaski z tego źródła naczyniem ufności. Uniżonego serca nigdy nie odrzucę. Nędza Twoja utonęła w przepaści miłosierdzia mojego. Zrób mi tę przyjemność, że mi oddasz wszystkie swoje biedy i całą nędzę, a ja Cię napełnię skarbami łask. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie Dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezus mówi do duszy w rozpaczy. Duszo w ciemnościach pogrążona, nie rozpaczaj, nie wszystko jeszcze stracone. Wejdź w rozmowę z Bogiem swoim, który jest miłością i miłosierdziem samym. Pozwól mojemu miłosierdziu działać w Tobie, w Twej biednej duszy. Masz, duszo, wszystkie skarby mojego serca, bierz z niego cokolwiek Ci potrzeba. Nie zagłębiaj się w nędzy swojej. Jesteś za słaba, abyś mówiła. Lepiej patrz w moje serce pełne dobroci i przejmij się moimi uczuciami i staraj się o cichość i pokorę. Bądź miłosierna dla innych, jako ja jestem dla Ciebie. A kiedy poczujesz, że słabną Twe siły, przychodź do źródła miłosierdzia i krzep duszę swoją, a nie ustaniesz w drodze. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miłosierdzie dla Nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Jezus mówi do duszy cierpiącej: duszo moja, widzę Cię tak bardzo cierpiącą. Widzę, że nie masz nawet siły mówić ze mną. Oto ja sam będę mówił do Ciebie, duszo. Chociażby cierpienia Twoje były największe, to nie trać spokoju ducha, ani się nie poddawaj zniechęceniu. Odsłoń mi wszystkie rany swego serca, a ja je uleczę. Nigdy się nie zniechęcaj. W troskach mów do mnie po prostu, jak przyjaciel z przyjacielem. Masz wiele cierpień, ale innej drogi nie ma prócz drogi krzyżowej. Ja sam przeszedłem ją pierwszy. Wiedz o tym, że jest to najkrótsza i najpewniejsza droga do zbawienia. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie Dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezus mówi do duszy dążącej do doskonałości. Miłe mi są wysiłki Twoje, duszo, która dążysz do doskonałości. Ale czemuż to widzę Cię często smutną i przygnębioną? Przyczyną Twoich upadków jest to, że za wiele liczysz sama na siebie, a za mało się opierasz na mnie. Wiedz, że największą przeszkodą do świętości jest zniechęcenie i nieuzasadniony niepokój. On odbiera Ci możliwość ćwiczenia się w cnocie. Wszystkie razem pokusy nie powinny Ci ani na chwilę zamącić spokoju wewnętrznego, a drażliwość i zniechęcenie to owoc Twojej miłości własnej. Nie powinnaś się dużo zniechęcać, lecz przychodzić do mnie po przebaczenie. Ile razy mnie o to prosisz, tyle razy wysławiasz miłosierdzie moje.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Jezus mówi do duszy doskonałej: miła mi jest rozmowa Twoja, a dziękczynienia otwierają Ci nowe skarby łask. Dla Ciebie są otwarte wszystkie skarby serca mojego. Bierz z tego serca, co Ci potrzeba dla siebie i świata całego. W takiej duszy, która żyje wyłącznie miłością moją, króluje jako w niebie. Dniem i nocą czuwa nad nią oko moje i znajduję w, w niej swoje upodobanie. O dziecię moje, szczególnie umiłowane, spocznij chwilę przy moim sercu i skosztuj tej miłości, którą przez wieczność całą rozkoszować się będziesz. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego Bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Powstań. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, Zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Jezu, ufam Tobie, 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 Jezu, ufam Tobie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.